Widzowie, mamy nową aktualizację. W odcinku o siódmej rano już wam pokazywałem, że mamy nową mapę, czy nowych ziomali. Popatrzcie, przykładowo taki Scientist T V Man.
Nowe kible.
W tym momencie ma ich tylko dwa tysiące osób i trzeba było to kupić za Robuxy, ale tutaj, na tej tablicy za zwykłe pieniądze mamy Rocket Cameramana i musimy go trafić. Nie ma to tamto ten tego.
Epicki, więc jest na niego szansa.
No ogólnie osiem procent szans to jest bardzo dużo, więc ja...
Większa niż na mityka.
O! Mamy go! Za drugim razem, tylko szkoda, że to jest przezroczyste. Ej, dobra, Rocket Cameraman na początku bije pięćset damage'a co trzy sekundy, ale jego maksymalny damage to dwa tysiące na sekundę, więc bardzo słabo i bardzo ma słaby zasięg.
Ej, on jest niewidzialny.
Natomiast musimy go na pewno przetestować i powinniśmy zrobić to na nowej mapie Graveyard, czyli cmentarzysko. Akcja jest taka, że popatrzcie, tutaj na tej y, dniowej mapie mamy napisane Abysmal Mode, czyli że super hardkorowy i tutaj niestety, ale jest to samo, więc będzie ciężko. Wydaje mi się, że ta postać nowa, Rocket Cameraman, nie nadaje się na tą mapę totalnie, ale i tak weźmiemy go i przetestujemy.
Ale trzeba sprawdzić.
No i widzowie, popatrzcie, mamy totalnie nową mapę, tu są w ogóle dwa spawny.
Cmentarna mapa.
Nie widziałem tego wcześniej, patrz, stawiam tego gościa na start. On wydaje mi się, że będzie bardzo, bardzo dobrą postacią na start.
Ej, tu może być też niebezpiecznie.
Znaczy, oni zaraz to będą przechodzić, no nie? Ale jak ty coś postawisz, to będzie spoko. Serio, ten nowy gość, korzystamy już na start z nowych postaci, let's go!
Dobra, to zaraz coś tu postawię.
Dobra, widzę, że są dwa spawny. Są tutaj, słuchajcie, jakieś krzyże.
Dobra, tylko dajcie, dajcie pieniążki, dajcie pieniążki, dajcie pieniążki.
Ta mapka w ogóle wydaje się być dość krótka.
Mamy autoskipa?
No mamy autoskipa, musimy zarabiać pieniądze, więc ja troszeczkę się tutaj, słuchajcie, cykam.
A, no to dobrze.
Ale zaraz wezmę jetpacka, słuchajcie, wrzucę tego jetpacka.
Ja tutaj zaraz coś postawię.
Jetpacka wrzuciłbym na przykład tutaj, to będzie dobre miejsce.
Poczekam, aż autoskip wleci, wleciał.
O! You don't have enough money, no nie, daj mi enough money, mordeczko. Dobra, teraz mam enough money, tylko że oczywiście on jeszcze nie ma tutaj tego zasięgu, więc on będzie nas pilnował za dosłownie chwilę. Ej, musimy koniecznie, koniecznie przetestować tego Rocket Cameramana, ale zrobimy to zaraz, jak będziemy, słuchajcie, mieli pieniążków trochę więcej.
Bierz go, bierz go, bierz go. O, złapał go.
Dobra, kolejna bariera tutaj powstała, ale niestety mało ona dała.
Stabilną sytuację.
Niestety, słuchajcie, nie za dużo. Dobra, niech ten twój spider, pum!
Dobra, tu ten daje radę.
I teraz jetpack już robi, a ja będę upgrade'ował tego i oczywiście stawiał dyniarzy, czyli trzeba będzie dołożyć jeszcze tego gościa. On ma dość mały zasięg, ale można zaraz go spróbować, słuchajcie, wrzucić.
Ja tutaj zaraz też postawię.
Właśnie zastanawiam się gdzie. Może na przykład tutaj?
Czy coś przechodzi? Chyba nie. Chyba nie przechodzi nic.
Ej, dobra, ja go tutaj wrzucę, wiecie co?
Małe kibelki.
Czekajcie. Ja go tutaj spróbuję wrzucić, tylko że zaróbmy na to jeszcze. Uwaga.
Rozwalone. Dobra, ja też tu dałam e, jetpacka jeszcze.
Okej, on rzuca, słuchajcie, patrzcie, ma bazukę i rzuca jedną na trzy sekundy. To mało, to naprawdę mało.
Oczy, no jakiś kibelek przeszedł!
Dobra, ale, ale robisz go, ale robisz go, dawaj, weź go jakoś ogarnij, no bo...
Malutki jeden. Nie, mój go chyba nie zrobi.
No ale ty masz trzysta pieniędzy, no to postaw coś sensownego i niech on tutaj go robi.
Mój, mój go chyba nie zrobi. Dobra.
Dobra, kamera Spider tutaj go, słuchajcie, ogarnie. A ja w takim razie tak, mamy tutaj tego boss toileta i on mnie troszeczkę tutaj martwi. Dobra, zupgrade'uję tego jetpacka, on będzie go trochę tutaj jechał.
Bierz go, bierz go, bierz go.
Damy, słuchajcie, autoskipa. No i może zaraz będziemy upgrade'ować jakieś kolejne postacie, słuchajcie, niech on wyrośnie tutaj na przykład ścianę. Ja muszę dyniarzy postawić. Ej, Robi się grubo, ta mapa naprawdę będzie trudna. Serio, ja już to widzę.
Już się zaczął robić grubo, to szósta fala dopiero.
Ej, serio, dobra, Rocket Cameraman, dawaj, strzelaj tymi, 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 no.
Upgrade'owałam jetpacka.
A ty stawiaj ścianę, lamusie.
<laughs> No dawaj, strzelaj.
Dobra, ja postawię, słuchajcie, tutaj dyniarza, żeby oni się blokowali na tych dyniarzach, no nie? Wiecie, o co chodzi, wiadomo, wiadomo, dobra, rozwalajcie.
Tutaj te dual claw toilety.
Okej, mój tutaj jetpack zaraz też kogoś przejmie.
Come on.
Ja w takim razie daję kolejnego dyniarza tutaj.
Dobra, mój trochę sklepał, trochę sklepał.
Daję go tutaj, dobra.
A, bo ja mam dwa spidery, to one tutaj też dają radę.
Tu jest pykany, leci ten boss toilet, on mi się średnio podoba, powiem szczerze, no ale zobaczymy, słuchajcie, co z tego wyjdzie. Dobra, tutaj upgrade jest za dwieście, więc zaraz, słuchajcie, postawię, e, żeby on miał oczywiście więcej siły na tej właśnie oto ścianie, tylko że zaróbmy kaskę. Dobra, damy autoskipa, ja w takim razie zrobię mu upgrade i słuchajcie, postawię jeszcze jednego dyniarza, którego, słuchajcie, wrzucę na przykład tutaj.
Okej. Nie, tutaj tego boss toileta rozwalą, jest okej.
Dobra, rozwalą go?
Rozwalą go.
Rozwalą. No i fajnie. Ściana jest co ma dwa pięćset i popatrzcie, jak bazuka raz to trafiła, to tutaj dużo mniej H P na przykład mu zostało, no nie? No niestety, leci tutaj na przykład large taki gość.
Uuu, dziewięćset sto... O, rozklepany.
Dobra, ja zaraz bym spróbował, słuchajcie, za trzysta pięćdziesiąt ulepszyć tego, bo on może zrobić naprawdę dobrą robotę. Dobra, ciach! On bije teraz, słuchajcie, pięćset co sekundę, więc jest naprawdę git. Dobra, w takim razie, słuchajcie, trzeba kolejnych dyniarzy stawiać.
To? Z autoskipa.
Ja tutaj walnę kolejnego dyniarza i tak, raz, dwa, trzy, czterech dyniarzy, słuchajcie, mam. I teraz zaraz postawimy, yy, zaraz piątego postawię dyniarza, no wszystkich, żeby tutaj już mieć, no nie?
Tyle dyniarzy już stawiasz?
Dobra, jest piąty dyniarz.
Ja tu się skupiam o życie, walczę.
Oni tego nie przechodzą. Chyba nic nie przeszło to Toilet City, prawda? Dobra, dajemy w takim razie autoskipka. I teraz, słuchajcie, to jest dobre pytanie, co stawiamy dalej. Może tego bym zupgrade'ował za czterysta. O, widzisz?
Ja zaraz postawię mit-, mityka.
Patrz, pięć tysięcy siły to już ma, więc całkiem dużo, całkiem dużo.
O!
Ale jakiś mityk powinien właśnie wlecieć, czy, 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 czy nie?
Tu go postawiłam, tu go postawiłam.
Dobra, bo patrzcie, ten jetpack... Ten jetpack po prostu przelatuje to, jak totalnie mu się podoba, no nie? Dobra. Zobaczymy. Serio, chyba będziemy cisnąć teraz mityka, widzowie. Tylko pytanie, gdzie go postawić. Ja bym go na przykład wrzucił gdzieś tutaj, albo tu bym go wrzucił, to jest dobre miejsce, tylko nie mamy oczywiście na to kasy.
I dobra, ale te jetpacki też dają radę.
Dobra, leci minigun, a to jest nowa postać i ona może być trudna.
O! Ma sporo.
Natomiast tutaj jeszcze leci Jetpack Police Toilet. No dobra, ale twój coś tam też strzela, więc zobaczmy, słuchajcie, zobaczmy.
Police jeszcze leci.
Ja zaraz...
Tak, tylko a daj mi autoskipa na upgrade go.
Dobra, daję autoskipa i ja w takim razie jetpacka też zrobiłem.
Jezu, i tak niewystarczająco.
Dobra, ja zrobiłem tutaj upgrade tego jetpacka, okej, ten jetpack też go tutaj sobie sieka. Jak ten Police Toilet, słuchajcie, czy on to przejdzie? No ten jeden chyba może to niestety, słuchajcie, przejść, co jest dość niepokojące. Zależy jak twoje spidery.
O Jezu, jeszcze uśpił mityka.
Zależy, słuchaj, jak ten twój spider, ja to będę obserwował. Dobra, bo on go tutaj... dwa tysiące ma tylko. No to co, przepuszczamy go?
Dobra, on go jeszcze weźmie. Nie, nie, on go jeszcze weźmie, ten spider. Jeszcze go weźmie.
Kamera Spider go weźmie, ale on bardzo mało bije, wiesz?
Tak, jeszcze go weźmie.
Bardzo mało go bije. Popatrz, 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 popatrz. Po dwa czterysta, dwa trzysta, tysiąc pięćset, tysiąc, dobra. Okej, patrz, patrz, patrz! Dojechał go, nice!
O! Jezu, na końcu!
Nice, dobra, no to jest, jest dobrze.
Musiałam go zupgrade'ować w ostatniej chwili, nie?
Dobra, tu leci kozacki gość, ale zaraz, słuchajcie, zarobimy pieniądze i ja bym postawił wtedy tego właśnie mojego ziomala, no nie? Tutaj bym go, słuchajcie, walnął.
Ja muszę zacząć stawiać dyniarzy, bo nie jestem w stanie zarabiać i upgrade'ować na czas, a widzę, że się robi ciężko tutaj.
No, zaczyna się robić ciężko, to prawda. Serio, trzeba więcej kasy, słuchajcie, trzeba tych dyniarzy. Tutaj niestety ten gość z tą ścianą robi średnią robotę, natomiast ten bazooka man, ja bym go też, słuchajcie, maksował, ale zaróbmy mimo wszystko najpierw na mityka.
Mojego trzeba wymaksować po prostu.
Ten mityk chyba jest trochę ważniejszy, mam wrażenie, wiecie?
Jest potrzebny bardzo.
Serio, ten mityk będzie bardzo potrzebny. Tutaj jest sześćdziesiąt tysięcy siły, no nie? Kurde, nie wiem, czy autoskipa nie trzeba wrzucić, żeby zarobić na to. Tak mi się coś wydaje, wiesz? Dobra, wrzucę autoskipa i w takim razie faktycznie go postawię. O nie, twój kamera spider tutaj jest, Jezus, ale źle go postawiłaś, tragedia.
Ej, ja i tak mam za mało.
No dobra, trudno.
No jak? No przecież na łapie z różnych stron.
Zobaczmy. Postawiłem go tutaj i teraz, słuchajcie, obserwujmy, bo mój bije osiemset na sekundę, więc nie tak mało, słuchajcie, nie tak mało.
Oraz upgrade'owałam tego piłeczkowoza mojego.
Dobra, ja bym upgrade'ował, słuchajcie, dyniarzy, ale na razie poczekam na tysiąc pięćset dolarów, po prostu, żeby mieć święty spokój. Dobra, teraz tego dobijcie. O! Zatrzymali się.
Jezu, jeszcze go uśpił.
No nie, niestety się zatrzymał, no ale dobra, jetpack też tutaj kogoś tam dociśnie. Ten boss toilet zaraz zostanie dojechany.
Dobra, i ten mój też ma z drugiej strony jeszcze zasięg, też go weźmie.
Dobra, ale gość ma trzydzieści sześć tysięcy, więc pytanie jest, iloma wyjdzie stąd. Dobra, mając dwadzieścia. Twój go tutaj też troszeczkę obija. Zaraz wlecą...
Tak, i jeszcze się łapie na tego mojego tutaj.
O, tutaj go leci. Patrzcie, Dual Blade'a. Dobra, spoko. Ten jetpack też go tutaj mój troszeczkę ciabnął. Więc ja potrzebuję, słuchajcie, dosłownie dwieście dolarów i naprawdę będzie upgrade'ik taki już mocny, taki całkiem fajny.
Uuu.
Teraz dwieście pięćdziesiąt dolarów.
Ej, jestem w szoku, że ten mój spider tutaj na końcu go tak doklepał w ostatniej chwili, bo on już wychodził za linię jego.
No ta, ten spaj... Nie, w ogóle spidery są dobre. Naprawdę, one są O P.
Jezu, to było po prostu ostatni moment to był.
Dobra, słuchajcie, rozwalcie ich teraz. Okej, dobra, rozwal tego. Dobra, i teraz, słuchajcie, mam upgrade'ik, więc uwaga, autoskipek.
O, bo ja tutaj jetpacka postawiłam, no tak.
I teraz, słuchajcie, wydaje mi się, że ulepszę dyniarzy, tak, żeby chociaż trochę oni robili.
Tak, ja właśnie też to zrobiłam.
Bo to naprawdę trochę bieda się robi w tym momencie, no. Dobra, tego teraz sobie ulepszymy. Ten mój i tak będzie teraz dobrze bił.
Też to zrobiłam, bo słabo, słabo było.
O, widzisz, jak on go bije. Wow, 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 wow. Trzeba to przyciszyć, widzowie, jest aż za głośno.
Tak, dobrze, dobrze, dobrze.
Dobra, robią ich, robią, robią. Czyli teraz tego, słuchajcie, dyniarza.
A bo ty masz tam dźwięki. No tak, zapomniałam, że ty masz dźwięki.
No tak, hardkorowo głośno przez chwilę było.
A ja bez dźwięku wlecę tutaj.
Ej, ta zasłona też coś tam widzowie teraz dała, tak mi się wydaje, popatrzcie, nieźle. Dobra, kolejny dyniarz.
Dobra, tu są rozklepane, dają radę.
I teraz tak, jeszcze tego dyniarza, słuchajcie, nie ulepszyłem, więc teraz go ulepszę. Dobra, ciach, jest dyniarz ulepszony. Leci mutant toilet, lecą boss toilety.
Rozklepane, rozklepane.
To teraz, słuchajcie, ja bym dał siedemset pięćdziesiąt dolarów na tego gościa. On może, słuchajcie, być naprawdę niezły. Zwłaszcza, że to jest nowa postać, więc musimy go, słuchajcie, wymaksować.
No.
Takie, no moim zdaniem, powinno być nasze zadanie. Dobra, dam autoskipa i właśnie zupgrade'uję go. I teraz bym, słuchajcie, za sześćset dolarów zupgrade'ował tą ścianę.
O, dobra, cudownie. To upgrade'uję Titana.
Tą ścianę, słuchajcie, zrobimy, ewidentnie. Postawił ściankę i teraz widzicie, ściana, co ma dziesięć tysięcy siły.
No dobra, dziesięć tysięcy to już jest ta... Patrzcie, oni nie przechodzą, ten explosive leci, słuchajcie, do naszej farmy dyniowej, więc jest super, słuchajcie.
Ty tam, ja tu obstawiam tyły, a ty tam ogarniaj przód, bo tutaj tyły są bezpieczne.
Ja tutaj początek robię, no. Dobra, jak ta ścianka?
Tyły są bezpieczne.
Ej, bo oni tutaj zostali niestety uśpieni, ale już teraz lecą. Dobra, ci to w ogóle nic nam nie zrobią, nie ma w ogóle żadnej szansy. Więc y, zbieramy kaskę, słuchajcie.
Powoli się stabilizuje sytuacja, widzę powoli.
Dobra, jedna dynia, zaraz, słuchajcie, druga dynia będzie, więc też w porządku. Tutaj goście tego nie przejdą. Ten z bazuki też ich nawala.
Ej, ten twój Rocket Toilet, ten twój tak, ten twój z bazuką dobrze obija.
On bije tysiąc pięćset co półtorej sekundy, więc jest to mało, ale zawsze coś, no nie?
Rocket Toilet,
Dobra, autoskipek i w takim razie jedna dynia i zaraz będzie druga dynia, ciach.
Ja też robię na dynię teraz.
Dobra. Teraz jeszcze dwie dynie, słuchajcie, mi zostały do ulepszenia, więc ulepszymy sobie tą. Ej, dobra, no niestety przeleciał ten Basso Toilet, ale ta bazuka trochę go tam delikatnie, wiesz.
Oj.
Ona mu tam robi pam, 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 więc spoko, więc w porządku. Tutaj jak on jest dojeżdżany ładnie.
Tutaj Spider chodzi za nimi, dobra.
Ten Dual Blade.
Nie, nie przejdą.
Jetpack go tutaj klepie, więc też w porządku bym powiedział, słuchajcie. Powiedziałbym, że całkiem jest git. Dobra, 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 jak oni tutaj to przechodzą, bo ten jetpack twój powinien ich jechać. No dobra, pięćset dolarów potrzebuję, słuchajcie, pięćset dolków mi tutaj dajcie.
Coś tam jedzie, jedzie.
Dobra, ten jest pykany, dobrze. Ten też, słuchajcie, jest pykany, więc też dobrze. On tego nie przechodzi.
Ten też, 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 też.
Więc tak, jedna dynia i teraz jeszcze tą dynię, słuchajcie, musimy.
O, świetnie.
Dobra, tu lecą te dual blade'y.
O, dwie dyni mi uśpili. O, dobra.
Okej, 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 dobra. Dam autoskipka i wrzucę tą dynię ostatnią. Dobra, czyli mamy te dynie ulepszone. I teraz będę zbierał, słuchajcie, tysiąc chyba na tą ścianę.
Dobra, ja też muszę te dynie.
Czy myślisz, że nie? Czy myślisz, że nie? No właśnie, to jest dobre pytanie.
Tak, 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 możesz dawać, możesz dawać, bo to zawsze coś zatrzyma.
A może... Nie, jetpacka.
Albo jetpacka.
Dam... Dam jetpacka, bo jetpack ma teraz taki zasięg, wow. No to dobrze, on powinien bronić tej ściany wtedy, słuchajcie, dobra. A no niestety nie bro... Ej!
Jetpack, co broni ściany.
Czy mi się wydaje, czy ta rakieta jak trafia, to obija kilka naraz?
Tak, no mówiłam ci, no, że jak już zauważyłam.
Możliwe. Ej, możliwe.
To nieraz zrobił.
Dobra, to e, wymaksowałem go teraz.
No.
I teraz będę obserwował. Faktycznie! To jak wybucha, to on bija kilka osób naraz.
No. Tak, tak.
Nice!
<chuckles>
Nice! No to to jest dobre. Patrz, jak oni mają mało H P teraz przez to. To jest genialne, że on jest w takim miejscu. Serio. Podoba mi się, naprawdę. To teraz tego za tysiaczka bym, słuchajcie, ulepszył.
Ej, powinna być jeszcze, wiesz, jaka postać? Taka, którą się postawi i ona jest kamikadze.
No, dawaj.
Typu wybucha i na przykład zabiera milion y, w jakimś obszarze.
Tak, tak, z jakimś giga, giga dobrym gościem, no, z jakimś totalnym kocurem.
Tak.
To by było mega O P. Dobra, to słuchajcie.
Ej, Jezu, genialne.
Zbieramy chyba trzy tysiące, tak mi się wydaje, że to będzie jednak najlepsza taktyka, żeby pozbierać te trzy tysiące. Tylko poczekajmy, dobra, wrzucę tego autoskipa. Mam tysiąc sześćset, więc pytanie, czy po tych falach będę miał trzy tysiące. Myślisz, że tak, czy nie? O nie, leci airplane, źle to zaplanowałem.
Oj, oj.
Źle to, słuchajcie, zaplanowałem. Co prawda on jest tutaj, patrz, i tak mocno obity. Popatrz, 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 widzisz?
Tak, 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 Na luzie, myślę, że na luzie.
Lecą vacuumy, lecą jetpacki, te polisy. Dobra, ej, ja mam, słuchajcie, w tym momencie...
Tak, ale ten jetpack mój tutaj coś tu obija.
E, brakuje mi tylko osiemset dolarów, więc to nie jest tak dużo.
Dość sporo odbija.
No, tutaj patrzy ten jetpack, o, rozwalony. Ten airplane tutaj jeszcze żyje, ale też nie powinien tego przejść, bo popatrz, jak jest jechany tutaj, no.
Rozwalił go. Nie, zobacz, zobacz, zobacz.
Dobra, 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 spoko. I w takim razie zaraz wleci, słuchajcie, naprawdę potężny upgrade.
Zaraz go też tutaj rozwalą.
Dawajcie, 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 dawajcie. Ten airplane przeszedł? Nie, nie przeszedł. Dobra, dwieście dolków w takim razie.
Nie, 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 nie.
Ta falka jest dość słaba.
Wow, tutaj, tutaj.
Dobra, daję e, ten i od razu upgrade'ik, ciach.
Ale tu też szybciutko lecę.
Okej, i teraz jedziemy ich, panowie, a ja kolejny tysiąc daję na ścianę, patrz, ściana co ma dwadzieścia pięć koła teraz.
Dobra. Jetpacka za tysiąc pięćset zupgrade'owałam. Ściana już jest potężna. Sama taka.
I popatrz, leci taki flying basso i nagle ma połowę życia.
No.
No nie, no to to jest życie, to jest życie, widzowie, to jest dobre.
Ta ścianka pod tym względem jest okej, no.
Dobra, to teraz chyba dyniarzy przydałoby się robić, tak mi się wydaje, że dyniarze mogą tutaj być dobrzy.
Bardzo spoko. No, ja się skupiam na dyniarzach, bo mi brakuje tutaj pieniędzy na upgrade'y.
No właśnie, u mnie kolejny upgrade cztery tysiące, to to już jest dużo. Tutaj, słuchajcie, też, tutaj tego jetpacka, słuchajcie, bym wymaksował.
No, u mnie też. Ciężko mi uzbierać to.
No, jetpacka za trójeczkę mógłbym, słuchajcie, wymaksować.
Ja jetpacka teraz za czwóreczkę planuję zrobić, ale najpierw zrobię mityka za czwóreczkę mimo wszystko.
Serio. Dobra, to ja najpierw zrobię, słuchajcie, dynie. Wydaje mi się, że dynie są spoko, jednak zarobek, no, przyda się, powiedzmy sobie szczerze. Więc dawaj, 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 tutaj sześćset dolarów, teraz tego. O, uśpił dyniarza właśnie, więc też w porządku. Ta falka będzie prosta do przejścia, ale rozwalmy tego gościa mimo wszystko, żebym ja właśnie zarobił na upgrade'y i wtedy będziemy mogli puścić falę i ja zarobię więcej.
Moje biedne dynie.
Dokładnie tak jest plan. Dobra, czyli tak, uwaga, ee, teraz ciach ta dynia i na kolejną dynię nie uzbieram, więc uwaga, wleci autoskip i teraz tak, jedna dynia, druga dynia.
Oj, szybciutko, szybciutko. O, to ja zaraz za czwórkę zrobię mityka.
Dobra, ja ostatnią dynię zaraz zrobię. Patrz, ściana dwadzieścia pięć koła. Jak ona sobie poradzi z tymi małymi kiblami? Bo ten w ogóle zerba...
O, za czwórkę mityk poszedł.
Patrz, on z tą bazuką ich nie przepuszcza. What the... Co jest grane?
Zobacz, jak on rozwala. Widzisz, kilka wybucha.
Ej, naprawdę!
No.
On nie jest słaby, widzowie.
I on jest dobry.
Absolutnie. On jest niezły. Ta fala, znaczy ta ściana niestety nie wytrzymała, ale gość jest naprawdę O P.
Ale mimo wszystko. No.
Tak. Dobra, słuchajcie, to w takim razie trzeba będzie tego jetpacka zrobić, albo tego za czwórę. Dobra, zrobimy tego za czwórę. On będzie miał większy radius, a tutaj jak z radiusem, ten został uśpiony. No właśnie, nie mamy medyka, słuchajcie.
Tutaj mój jetpack też dobrze daje radę.
Ja nie wiem, czy nie postawię zaraz kolejnego z bazuką.
Żadnego medyka?
Nie ma żadnego medyka, no. To jest plus tysiąc i cooldown minus trzy, zero trzy, a to jest większy radius.
I
No dobra, zobaczymy, słuchajcie, zobaczymy, bo oni tak tego nie powinni przejść. Powinno, słuchajcie, być dość prosto. Ale mimo wszystko poczekajmy, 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 zobaczmy, słuchajcie, jak tutaj to wyjdzie. Bo potrzebujemy jednak dużo kasiory, więc uwaga. Ej, twój jetpack bije po pięć koła, to fajnie, to dobry wynik w takim razie, bo przez to widzicie, ten ledwo co tutaj przyszedł i od razu ciach mutant toilet, no nie?
On daje radę. No i następnego zaraz.
Dobra, pytanie jak z boss toiletem tutaj będzie, dlatego że on ma jednak ćwierć miliona życia, więc to jest trochę więcej.
Zobacz, zobacz, zobacz. Dają radę.
Dobra, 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 tego dobiją i teraz tak, zajmijcie się nim, zobaczmy właśnie jak oni będą tutaj klepać. Mój ma też tutaj całkiem spory zasięg, więc nie powinno być jakiegoś wielkiego problemu.
Mój też ma tutaj daleko zasięg. Więc dadzą radę.
No dobra, obserwujmy, słuchajcie, obserwujmy. Tutaj ten jetpack, no niestety już nie ma.
Zostaje mu sto koła siły, więc on tego nie powinien przejść. No nie ma w ogóle szans, więc robię autoskipa. I teraz słuchajcie, w tej fali potrzebuję dostać jeszcze tysiąc trzysta dolarów na upgrade, ale ja obserwuję, patrz, znowu małe toalety i znowu te rakiety, tylko że teraz, o kurde, on bije jakiejś piętnastce naraz.
Nie, zobacz, co się dzieje, zobacz. To.
No popatrz.
No, no mówię, on masowe rozwalanie robi.
O wow. O wow!
<laughs>
Ej, on może być bardzo niedoceniony, wiesz? Tak mi się wydaje. Serio, że on jest giga niedoceniony.
No tak. Wiesz, mi się wydaje, że te postacie trzeba po prostu wykminić, jak one działają i gdzie je stawiać, bo każda postać jest po prostu dobra w jakimś obszarze.
No. Tak, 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 tak. Dobra, ja potrzebuję teraz czterysta dolarów, słuchajcie, i z-, nawet trzysta i zrobię od razu upgrade'ik, więc musimy tutaj poczekać jednak.
I ja myślę, że te bazuki, wiesz, gdzie one mogą być dobre? Przy samym wejściu, przy samym spawnie.
No.
Jak one mają taki mały zasięg, a rozwalają kilka.
Mogą być, ale na razie nie będę tego zmieniał, no bo nie mamy jak tego zmienić. Dobra, leci gość, co ma trzysta tysięcy i słuchajcie, tu musimy teraz uważać na niego, bo on oczywiście będzie się, no właśnie, on będzie, słuchajcie, się teleportował, ale dobra, szybko jest jechany.
No tak, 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 ale że tak może być, nie? Oj, U F O toilet.
No dobra, żeby mu zeszło tak do stu pięćdziesięciu co najmniej. Okej, nawet niżej mu zejdzie i wtedy zrobi się niewidzialny.
A, uśpił mi mietyka. O, dobra.
Dobra, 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 jedzie.
Wstał.
Pytanie, czy on to przejdzie. Myślisz, że przejdzie? Moim zdaniem nie powinien.
Nie.
Dobra, ale wiesz, on się zaraz znowu zrobi niewidzialny, no nie? Dobra, zrobił się niewidzialny, ale teraz jest szybko jechany, szybciutko jest jechany, dobra.
A, uśpił go, uśpił go.
Dobra, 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 dobra.
Nie, dobra, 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 dobra. I go tam sobie Spider go.
Okej, ale tylko Spider go robi, tylko Spider, więc myślisz, że...
Ale Spider go zrobi.
Zrobił go? Nie, to Jetpack go zrobił, dobra.
Zrobił.
No to wlatuje tutaj upgrade, słuchajcie.
Boże.
Tu wlatuje upgrade, ej, let's go. No to to jest w takim razie spoko, słuchajcie. W takim razie to jest całkiem git. Popatrzcie na to.
I patrz, ja wymaksowałam prawie dynię.
E, dobra, właśnie ja nie maksowałem dyni, ale za to mam tutaj tego mocno zrobionego gościa. Tutaj leci naprawdę potężna fala, więc trzeba uważać. Lecą jakieś minigun toilety, ale ja zaraz bym jetpacka, słuchajcie, zrobił.
No.
Potrzebuję tysiąc czterysta dolarów.
Ja też teraz sobie robię.
Więc zaraz, słuchajcie, ta kaska powinna wpaść, jak oni tutaj ich porozwalają. Zarobimy i wtedy postawimy, słuchajcie, postawimy.
Mój dyniarz, mój dyniarz, okej.
Dobra, i wtedy dopiero dynię można robić. Dobra, ten z bazuką strzela do niego, popatrz, ładnie go tutaj robi.
Bardzo dobrze dają sobie radę. No.
No serio, ogarniają to totalnie. Dawaj tego minigana, dojedź. Dobrze dojechał minigana. Tutaj patrz. Te...
O, ten się tutaj zatrzymał na dyni. Dobrze, że on wjeżdża na te dynie.
Tak, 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 tak. To jest giga, giga potężne.
Bo on stoi w miejscu i można się na nim sfokusować, no.
No stracił już ponad sto tysięcy życia, no nie? Żeby nie było, widzowie, więc jest dobrze, słuchajcie, jest dobrze.
Można sobie pooglądać dynię. <chuckles>
Dobra, i teraz tak, słuchajcie, niech oni rozwalą tych, bo oni też mają tutaj bardzo dużo życia, popatrzcie, widzicie? No nie, po dwieście osiemnaście tysięcy, to mi się nie podoba w ogóle, słuchajcie, w ogóle mi się to nie podoba, ale powinni być zaraz rozwaleni.
Ale zobacz, jak szybko jest jechane.
Tutaj jetpack twój też jeszcze będzie tego minigana, toileta pewnie brał.
Tak, tylko niech się obudzi trochę, bo tutaj widzę, że mu
Dobra, bardzo mało tutaj życia ma jeden gość, drugi też ma stosunkowo mało.
O, minigun rozwalony, wiesz?
Dobra, obserwujmy, słuchajcie, obserwujmy, obserwujmy, bo teraz jadą tamtego klo toileta, teraz znowu jadą tych, żeby ich tutaj szybciutko wykończyć.
O!
Dobra, i teraz ten klo toilet, słuchajcie, on ma dwieście siedemdziesiąt tysięcy.
Więc róbmy go, róbmy go. W ogóle moje spostrzeżenie jest takie, że słuchajcie, na tej mapie chyba gra się trochę łatwiej. Chyba trochę łatwiej niż na tamtej dyniowej, ale no niestety, słuchajcie, też nie...
Myślisz? Bo to są dwa spawny, a tam były takie dwa zakręty dziwne.
E, też nie można, słuchajcie, powiedzieć. E, wiecie, mamy dopiero dwudziestą falę z pięćdziesięciu, więc nie ma co wykrakiwać, bo może się okazać, że wykrakamy. Patrz, jak bazuka ich tutaj robi. Patrz, o nie, został uśpiony, no to jednak ich nie robi. Dobra, ale uwaga, ścianka.
Um.
Tą ścianę trzeba by było ulepszyć, bo ona jednak daje ciutkę za mało, no nie? Dobra, a ja teraz powinienem zbierać, słuchajcie, na ulepszenie dyni, ewidentnie.
Tak, wymaksuj ją, wymaksuj ją.
Znaczy, zobaczmy, jaka tutaj w ogóle fala będzie wjeżdżała.
A ja myślę, że tutaj może w dwudziestej którejś fali wjechać ten fantom.
No właśnie, Phantom jest niestety niedobry i Toxic Toilet, słuchajcie, Toxic Toilet też będzie niedobry.
Będzie trzeba się tutaj
No zobaczymy, słuchajcie.
kupić trochę.
Musimy tutaj zbierać kasę w takim razie i zaraz będziemy stawiać coś kolejnego, tak mi się wydaje.
Tutaj te bus toilety, te latające, flying, coś tam, coś tam, no to są roz... O, rozpier...
Bo ja potrzebuję osiem tysięcy, ale nie będę miał teraz osiem tysięcy, widzowie, no nie? Więc jakby to jest, to jest totalny przypał.
No ja potrzebuję łącznie dwanaście.
Nie wiem, czy nie dorzucę, słuchajcie, tutaj jetpacka, który jest stosunkowo tani. Musiałbym zobaczyć, słuchajcie, a może bardziej jetpacka na przykład tutaj. E, z-, muszę zobaczyć, czy tutaj będzie dobry zasięg. Będzie dobry zasięg, okej. Oni tutaj lecą, więc rozwalcie ich. Rozwalcie ich tutaj, panowie.
Będą rozpiekani zaraz.
Musicie się tutaj starać, bo ja potrzebuję upgrade'ować dynię, ale nie będę teraz upgrade'ował, słuchajcie, dyni.
O, zobacz. Tutaj już jetpack działa.
Nie będę, nie będę w tym momencie, słuchajcie, tego robił, bo jednak potrzebujemy kasę. I to dużo kasy, więc dobra, dawajcie tego Basso Mutanta Toileta. Dobra, dobra, on ma już dwieście. Tutaj niestety idą też po sto coś.
Tak.
Ale spoko, on patrz, patrz jak jest szybko jechany.
Nie, oni no, ogarniają.
Dobra, to jest bez problemu. I tutaj teraz, słuchajcie, tego jednego.
O, ten jetpack usiadł sobie, zobacz.
No tak, on został uśpiony. Ej, medyk by jednak się przydał. W ogóle nie przeanalizowałem tego, ale jednak medyk zrobiłby tutaj, słuchajcie, robotę. Dobra, uwaga, cztery tysiące pięćset dolarów mam i teraz obserwujemy, słuchajcie.
Dobra, zupgrade'owałam mietyka tego na początku.
Mógłbym tą ścianę ulepszyć, ale ja chcę zobaczyć, słuchajcie, co tutaj będzie wylatywało, bo dwudziesta pierwsza fala.
Zaraz go na czwórkę zrobię.
Leci Rocket Toilet, on mi się w ogóle nie podoba. Drugi Rocket Toilet leci. Leci Phantom Toilet, on mi się też wcale nie podoba, widzowie. W...
Zobacz, jak jest Rocket Toilet jechany, zobacz.
Więc ja, uwaga, postawię tutaj kolejnego takiego gościa. I teraz, słuchajcie, niech oni troszeczkę ich tutaj biją. Leci ten Phantom. Dobra, obserwujemy, słuchajcie, obserwujemy, co się tutaj wydarzy. Ja potrzebuję jeszcze trochę pieniędzy, słuchajcie, ale nie wiem, czy powinienem... Czemu Phantom się przeteleportował? Widziałaś to?
No on się teleportuje, już ci... Tak, tak, już to... On na początku się przeteleportował, w ogóle ze spawna też.
No to to jest totalna lipa. Serio, to jest gigantyczna lipa. Ja potrzebuję trzydzieści dolarów, więc uwaga, tutaj wlatuje upgrade. Okej. I teraz tak, on ma sześćset tysięcy. Dorzucam, słuchajcie, tutaj jetpacka, którego też spróbuję troszeczkę maksować. No ale popatrzcie, on leci mając czterysta tysięcy.
Ja też to postawię jetpacka.
Dawaj, musisz coś, coś ewidentnie chyba będziesz musiała postawić.
Postawiłam, postawiłam jeszcze jetpacka, postawiłam jeszcze jetpacka.
Dobra, zobaczmy, słuchajcie. O, no przeteleportował się znowu!
No nie wierzę w niego.
No, jest niebezpieczny.
Ej, dobra, daję autoskipa, daję autoskipa.
Daj autoskipa, potrzebuję na upgrade. Dobra.
Dorzucam jetpacka w takim razie, kolejnego. Ale słuchajcie, no to jest nie do przejścia, wydaje mi się.
Dobra, bierz go, Spider, bierz go.
To jest nie do przejścia. Dobra, zobaczmy, słuchajcie, jak oni teraz ich jadą. No jadą, ale on i tak ma za dużo H P, słuchajcie.
Ile on ma?
No przeteleportował się!
O! O! O!
No stawiam tutaj kolejnego.
Nie! Nie! Idę tam.
Masz kasę? No ale to nie zdążysz postawić, no.
Nie, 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 nie.
Ale jo! I widzowie, na koniec robię jeszcze opening. Mam co prawda upgraded Titan Speakermana, ale podobno tuż po update'cie jest większe szczęście, więc jest szansa na mityka. A jeżeli miałbym kolejnego mityka, to chyba nie muszę wam tłumaczyć, że nie narzekałbym. Nawet jeżeli go, słuchajcie, posiadam, to i tak on byłby co, ta, to, to co najmniej genialny, no nie? Dobra, robimy dziewiątkę i uwaga, he helikopter, helikopter. Dobra, jedyneczki. Ja przypomnę, słuchajcie, Upgraded Titan Cameraman trafił nam się w jedynce, więc to musi, słuchajcie, mieć jakieś znaczenie. Serio, te jedynki mogą robić totalną robotę. Uwaga, znowu Cameraman. Camera Woman, sorry. Camera Woman to niestety no nie oddaję. Kamera, ta, Speaker Helikopter, let's go. Dajcie Upgraded Titan Speakermana, co? Dawajcie jeszcze jedynkę walnę i może teraz dziewiąteczkę sobie dobijemy, co? Dawajcie, znaczy dziesiąteczkę, uwaga. Serio bez epika? Ej, ale, ale jak to? Jak to bez epika? Wiecie, ja rozumiem bez legendy, ale bez epika? To słuchajcie, już jest totalnie masakra. Dobra, słuchajcie, Car Speakerman robimy, let's go w takim razie. Dawajcie jeszcze trzy jedynki i zrobimy kolejną dychę. Jak nie trafi nam się nawet żadna legenda, no to znaczy, że ewidentnie mit jest obalony i ewidentnie to nic nie zmienia, że weźmiesz sobie właśnie po update'cie, otwierasz i tak dalej, i tak dalej, że niby większe szczęście. I uwaga! No jest legenda, jest legenda, słuchajcie, więc przynajmniej poszliśmy w dobrym kierunku, więc teraz jedyneczka i skoro była, słuchajcie, już jedna legenda, to będziemy cisnąć, słuchajcie, dalej. Dawajcie, ciśniemy, ewidentnie. Dobra, dawaj tutaj jedyneczki, dobra, tutaj kolejna jedyneczka. Jeszcze kilka tych jedynek bym pootwierał. I potem walnąłbym w dziewiątkę. Kamera helikopter, no dobra. Go już mamy, go już dobrze także znamy. Okej, zbagowało mi się to, ale mamy kamera woman, no to świetny traf. I uwaga, dycha! Nie no, poważnie.